Bycie eko wcale nie musi być trudne. Nieważne, gdzie mieszkasz, nieważne, gdzie jesteś, zawsze powinieneś dbać o planetę. Wystarczy, że zaczniesz od tych prostych kroków. Oszczędzaj wodę i energię elektryczną. Wsypuj nakrętki do specjalnie oznakowanych do tego pojemników. Wysokiej jakości plastik, z którego są zrobione, świetnie nadaje się do recyklingu. Zastąp plastikowe jednorazówki ekologicznymi torbami wielokrotnego użytku. Odpowiedzialnie segreguj śmieci. I ty możesz przyczynić się do uratowania naszej planety. Zacznij od swojego najbliższego otoczenia.